Słuchajcie, zima nie daje o sobie zapomnieć. Zima po prostu nie odpuszcza. Na dworze jest teraz minus cztery, około minus trzy, ale patrzyłem, to było minus cztery. Sypie cały czas śnieg, już od szóstej rano. A teraz już mamy dziewiątą trzydzieści osiem, zaraz będzie dziesiąta. Na drodze jest mega ślisko. Widziałem, jak samochód się ślizgał. Więc są y, dzisiaj, dzisiaj zima po prostu nie daje sobie zapomnieć, nie daje o sobie zapomnieć. Ale dobrze, taka powinna być zima. I takiej długo wyczekiwaliśmy. Sami zresztą wiecie, tyle czasu zimy nie było w Polsce. I nagle taki atak zimy, że normalnie się śnieg trzyma już tyle czasu. Jeszcze pada śnieg. Czyli jakby tak by się zima wzięła za siebie, tak można powiedzieć. A wiadomo, może już się wzięła w końcu za siebie. No i mamy intensywne opady śniegu od szóstej rano już. Sypie śnieg. Nie widać Starachowic. Zima nie daje o sobie zapomnieć. Zimno, mróz i tak dalej. Nawet tu jest śnieg śliski, kurde. Tu nawet na balkonie, widzicie, to jest nawet dowód. Normalnie ślizgać się jak nie wiem. Więc tak samo jest ślisko na drodze właśnie. Tak jak tu się ślizgam, tak samo jest ślisko na drodze, bo chodziłem. O, tu mój czujnik temperatury. Nawet widzicie.